Gdzie jest moje 300 baniek? Wstaję z łóżka, już śniadanie. Um, cum, cum, bzz, bzz, bis. JJ Joker, wróć please. Jurek, Jurek, ogórek, kiełbasa i sznurek. Wcinam ciepłe dziś sardynki. Lubię zapach ciepłej szynki. Nie masz skilla, noob zgłoszony. Lepiej szukaj nowej żony. Czekam, przyleć i mnie weź. Hej dziewczyny, jestem Grześ. Och, ach, o.
Siemaneczko, ziomeczki, w kolejnym odcinku z MTA. Dzisiaj was witam z innym graczem na nazwie jakiś Sibis 1234, czy jakoś tak, tak się nazywasz.
Civis.
Dobra, niech ci będzie tylko Sibis. Jakiś typek tutaj jest, widzę. Kopiec. Jakiś żul jeden, kurde, nie stać go na koszulki.
Przyjedź po mnie.
No poczekaj, czy to jest znalazłem. Dobra, to jest znalazłem. Podziwiajcie widok, piękny widok, piękny widok, piękny. Czy to jest mój samochód jest na dole? Czekaj, no to skoczę. O, o. O, o. O jest. Jak widzicie, to jest mój stary premier. Bardzo dawno nagrywałem z MTA. Ogólnie bardzo wolno, bardzo rzadko nagrywam coś. Okej.
Jestem na początku mostu, tam jak się wjeżdża.
Widzisz ten biały samochód?
Ja?
No.
No.
Ja jestem tuż za nim. Gdzie jesteś? Nie macie.
Czekaj, bo spadłem. Już wjeżdżam. Bo ja byłem na środku mostu, a tam miałem dosyć koniec.
No otwórz się, gównie! No co za...
Dobra, jedź, zawracaj, ja już tam do ciebie przyjeżdżam.
No gdzie ty jesteś? Ja tu już jestem na tym początku mostu.
No, ja też.
Jakoś cię nie widzę.
No bo ty pojechałeś gdzieś tutaj.
O, tutaj jesteś, ale ci na mapce nie mam.
Idę do przodu.
Dobra, to już, to co, skoczę jeszcze raz?
No, może.
Dobra.
Ja wiem, gdzie tutaj jest parking.
Są piele.
Dobra, gdzieś tutaj sobie zaparkuję. Okej. Chodź. Chodź. Chodź szybciej, no nie będę czekał.
Ja tutaj robię...
Czekaj, jakiś typek jedzie, tak?
No. Ja robię tutaj, kurde, pospolitą origami.
Ej, co mi ruszy? Tu mój premier? Pojechał?
Co?
On miał zielony samochód, tak?
No, kurde.
Ja myślałem, że to kurde premier pojechał.
Daj spadochron mi zarąbałem, spadałem.
Laska. Trudno się mówi.
Zejdź stąd, gdzie ten spadochron.
Życie.
No zejdź.
Nie.
O jest. Ej, nie mam. O jest.
Już można skakać.
To 3.
Którą stronę?
Tam gdzie się patrzysz. 3, 2, 1. Ty jak?
O nie! Ty do wody wpadnę! O! Mało co brakowało.
Ja się na barierce zawiesiłem.
Gdzie?
Na tej, pomiędzy wodą a mostem.
A, tu. Dobra.
Ty jedź, ja składam origami.
Czekaj, to nie ta strona. Trzeba zarabiać, bo bieda, z hajsu bieda.
No,
U ciebie to jest... Chyba ile tam masz?
13 M. Mogę kupić gang koszulkę.
Idziemy się pomodlić do kapliczki? Nie. Ja nie, bo będę mniej miał reputacji na minusie.
No właśnie.
Ale czekaj, no właśnie, ile ja mam? Minus 50.
Ile?
O, minus 50. Będziesz mnie woził?
No dobra. Jak ty masz minus 50?
No, 150, o sorry, 150. Boże, jak nim rzuca dzisiaj.
Panie, gdyby był Mejzerik i on by nas woził.
No.
Bo on nabija na plusie, my na minusie.
Kurde, jeszcze tylko 150 i będę miał minus 300. Będę miał pracę w końcu jakąś porządną mechanika. A ty ile masz na reputacji?
68 to
No i tylko tyle.
Ja się wiesz, dawno grałem.
To pierwsze tak, masz 13 euro ci starczy na paliwo.
Nie.
Tak. Starczy ci.
To spoko.
Spokojnie ci starczy, chyba że podrożało paliwo. <laughs> Trochę lami z tym śniegiem, kurde.
Bida w kraju.
No, bieda, bieda. Kurde! Ole ślisko, patrz jak rzuca, po co robi. Ale się, kurde, tnie. Trochę. Nie za bardzo, ale się tnie. Czekaj, karoserię pojazdu włączę. No.
Tam ci niestety wypadną wszystko. Czekaj. Czy coś ogarnę ustawione?
Poczekaj, gdzie to lotnisko było? Bo się zapomniałem. Dobra, my jesteśmy... To będzie na lewo. O, jaki ślepy jestem, kurde. No co za pedał za... No zajechał na środku. Myślę, że ktoś nie przyjedzie.
Co, jeszcze pada podłączę. Będę na benzynie.
No, ale będziesz musiał wyłączyć grę. Ja po ciebie nie będę jeździł.
To jak dednę, to wtedy wyłączę.
Kurde macie. No nie macie bliżej, o dobra, to już zostanie.
Tutaj mój chyba premier stoi, bodajże.
Mój premier stoi tam, ale czy jest jeszcze, to nie wiem. Już go odholowali, baranie.
No ten lotnisko to kurde za szybko odholowują, to nie fair.
No, będę musiał później sobie włączyć mapę.
Dobra, dobra.
Oj, czekaj, muszę najpierw scholować. Ostatnie było już. Zapomniałem.
No weź zabierz tego złoma.
Ej, no zabrali dwa spadochrony.
Ja. No to co? Co za debile, no normalnie, kurde, pośledzone.
Kurde.
Tak, no odjedź nim pierwszo, co? No, w końcu. No co za idiota się wjebał, no. Kurde, pchają się jak kurde ruskie to ołtarza.
No.
Sybis, ja wchodzę. No Boże, ja tu zaraz nie wytrzymam, no.
No jak oni nie wjeżdżają.
Boże, co za dzieci niedorobione. Je leci w końcu, no leć.
No jak?
No i zaraz debil ten kurde jakiś wejdzie, tak? No wazisz idiota, czy nie wazisz? No nareszcie w końcu. Ja nie wierzę. Wyjechałem w tego gówna. No co, już wysadził stację, kurde, co? No nie wiem, gdzie to teraz jest.
No właśnie.
Kurde. Gdzie się rozpędzasz, hamuj.
Ja?
Nie, o, ale sorry, ja pindole. Dobra, tyle powinno mi starczyć na dzisiaj, jeśli nie będzie chciało latać. O. Dobra.
Ja zaraz będę musiał lądować.
Czego?
Bo mam mało hajsu. Ej, dawaj na betoniarkę.
Nie.
To później jak skończy nam się paliwo. Do połowy
No, niczym się skończy paliwo, to o.
Do ile zatankowałeś?
Do jakieś pół baku. Znaczy tak mniej trochę.
Żeby mi starczyło do tego punktu paliwa.
No to później se wylądujesz gdzieś chyba w Los Santos albo gdzie tam coś zatankujesz sobie i z powrotem będziesz latał.
No tak, tylko nie wiem, czy dolecę do tego punktu.
<laughs> Taka bieda?
No.
600 metrów. 500. 400. 300.
Uśpię. 30 zł.
Ja ten śnieg chyba wyłączę.
No przeszkadza trochę.
Widoczność słaba.
Dobra, ja się wracam, bo
No dlaczego 29 euro tylko?
ja 30.
No to nie fair, no jakim to prawem tylko tyle.
Naprawdę paliwa mi zabrakło. I lecę bez paliwa. Ty może dolecę.
Tak. Po pierwsze, jak ci zgaśnie silnik, to spadasz od razu w dół, niże prosto lecisz. Jeszcze tak.
No właśnie jest tak, że prosto lecę.
Jak kurde brakuje ci paliwa, to powoli schodzisz na dół. Weź nie kłam, dobra?
No tak powoli.
No. To co koniec, że spadasz już.
No bo spadam, ale tak leciutko.
No a mówisz, że zero paliwa masz. No to kłamco jedno.
Ja już nie mam paliwa. Ogarniasz? Akurat na lotnisku wyląduję.
A mi się akurat trafia.
I polecę teraz powrotem do tego.
Ej, a mi się akurat trafia co chyba 100 metrów. Kurde, co za...
Dobra, wylądowałem.
Spróbujemy dzisiaj... O, trzecia w nocy, idę na złodzieja. Spróbujemy dzisiaj to robić 5000. Skończy mi się paliwo, to ja idę na złodzieja.
Już nie zdążysz.
Zdążę. Spokojnie. Oj ty, czwórto. Wololu. No, paliwo nadrobiłem sobie już. Za paliwo, które zatankowałem. Na razie mi się tak blisko trafia. Leć, leć, leć. O kurde mać, ciurchnęło. No leć, no leć, nie zdychaj. Przecież ja przez to przeleciałem, no.
Kto to leci?
To do ciebie?
No.
Z czego to leci?
Dodo. Dobra, 1500 metrów to już jakiś miejsce. Dobra, lecę do San Fierro na złodzieja. Nic nie widzę.
Strasznie śmieszne.
Gorsze to, że karoserię mam włączoną. Rozmazane wszystko. Albo jestem ślepy.
Co? Nie, no kurde. Zatakowałem do połowy pasa. Nie chciałem walnąć głupiego, ale postawiłem 50 zł, o kurde.
Czekaj, ten złodziej gdzieś chyba tu był. Ale slog woło chwilowo. O, zaraz robię, nie uwierzę.
Co?
Szukam punktu. Gdzie złodziej? To chyba tu.
Dawaj później na tego. Na parkura.
Parkour?
No.
Gdzie?
Tu.
No, gdzie? Kurde, tu, ale gdzie?
San Fierro.
Nie, to poczekaj, bo ja wtedy zarobię na sam... Znaczy, właśnie o złodzieju. No czekaj, no gdzie to jest? A, tu, dobra, już mam. Skoczymy. O, to i tak się paliwo kończy, no to... A, zaraz padnę! Otwórz spadochron! No przecież otworzę spadochron, no zabiłem się, Boże. No ale otworzyłem spadochron, no to co, czego nie dzwoniło? Kurde, gówno zesrane.
Dwie osoby ze mną jeżdżą, bo jechałem.
Gdzie jesteś?
San Fierro.
To weź po mnie podjedź do spawna.
To wbijaj się.
A gdzie jesteś?
No pospawny na dole szybko.
O, to widzę cię. Podwieź mnie do tego, do złodzieja.
Wbijaj, bo ja jadę.
Podwieź mnie do złodzieja tylko.
Czekaj, bo to jest fajny gang. On ma tutaj OP dupę, patrz. Bo jest zarąbisty.
Napisz mi, że ja też.
A co to za gang? Czekaj. No czekaj, bo wy... No stój! Idioto czarna. Nie, to nie, wal się. Hajsu ci nie dam.
Przyczepa.
Teraz to se w dupę pocałuj. To niedaleko. Tylko jakiś pół świata.
Ja jestem.
Co to jakiś dodo lata?
Co?
A w ogóle byłeś gdzieś? Bo ja nie słyszałem.
No.
Nie mówiłeś ZW. Jeszcze jestem blisko, blisko jestem blisko, blisko jestem blisko, blisko jestem blisko.
O co chodzi z tym, żeby być mechanikiem? Bo tam coś trzymać. Co?
Co?
O co chodzi z tym? Z tym, żeby być mechanikiem jakiegoś coś tam trzeba mieć, bo ja tak nie rozumiem.
Mechanika. Egzamin, tak. O to chodzi? No, reputację trzeba mieć tylko minus. Na minusie.
Nie, i trzeba mieć coś jeszcze.
Nie.
Tak.
Nie. No mechanika.
Mhm.
No mechanika, no tylko możesz się zatrudnić w urzędzie, albyś miał tylko na minus ileś tam reputacji. I tyle.
A jedziemy później na Furtkowsą?
Po co?
Może są jakieś prezenty.
Ta, prezenty. Już okres świąteczny minął, przykro mi. Prezentów nie ma.
Fort Carson by były prezenty?
W poszukiwaniu szczęścia, szczęścia, w poszukiwaniu szczęścia tu. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat, dobijamy dobrami tam, oczekujemy wejścia. Cały ten świat jest u stóp nam, cały świat jest u stóp, bracie, siostro ma. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie dosięgnie, sięgnie już nas. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas